Cześć, witajcie, mamy niedzielę, więc czas na podsumowanie, więc zapraszam do oglądania. Początek tygodnia był taki stricte administracyjny, jak to przy prowadzeniu firmy bywa, trzeba było zawieźć jakieś dokumenty, jakieś, jakieś faktury. Ogólnie to administracyjny dzień. Taki pracujący dzień wiążący się z pracą w ogrodzie zaczynał się właściwie we wtorek, w związku z tym we wtorek pojechałem z ogrodu, który już skończyłem, a w którym już był plan na, na zmiany, więc trzeba było przyjechać i rozbudować ten ogród, tak jak sobie Państwo zażyczyli. Tak wyglądał wtorek. We wtorek pojechałem usuwać rośliny, które w ogrodzie nie pasowały i trzeba było je usunąć. W związku z tym pojechałem na taką a, drobną usługę. A, w czwartek. W czwartek z kolei wybrałem się po rośliny i to był pierwszy dzień, w którym już pogoda była średnia, bo wcześniejsze dni, poniedziałek, wtorek i środę to był naprawdę upał i trudno było pracować cały dzień. Ale wracając do czwartku, w czwartek pojechałem po rośliny i sadziłem e, tylko duże krzewy, takie około dwa i pół metra, więc już było naprawdę z czym walczyć. Zdążyłem posadzić te, te krzewy w ogrodzie, który pielęgnuję co, co tydzień, który już mogliście kilka razy zobaczyć na filmach. Poza tym zdążyłem tylko zacząć pielęgnację ogrodu. Przyszedł deszcz i już trzeba było się pożegnać z pracą w ten, w ten dzień. Piątek. Piątek to jest cały dzień ulewa, burza, pracować się praktycznie nie da. Pojechałem tylko na chwilę do ogrodu, który już założyłem. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to że trawa już wschodzi, już się zrobił taki tak zwany zielony cień, ale Wam niestety nie pokażę, bo ze względu na tą pogodę, która jest w piątek, ze względu na tą pogodę, która była w piątek, nic dla Was nie, nie przygotowałem. Także musicie się wstrzymać do momentu, aż będzie przygotowany cały film z tego ogrodu i dopiero wtedy będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda w ogóle ten ogród. Jeśli spodobał Ci się film, zapraszam do polubienia i udostępnienia tego filmu, a przede wszystkim do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Cię również do odwiedzenia moich mediów społecznościowych na Facebooku, na Pinterestie, na Instagramie, bo tam również pojawiają się różne materiały. I przypominam, że filmy pojawiają się w każdą niedzielę o dwunastej i staram się, aby również pojawiały się w środy o osiemnastej. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji kanału i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa!